Dzień dobry, mam na imię Adaś, a wy jak się nazywacie? To przepraszam, bo to już jest ostatni film, to może zalajkuj i zasubskrybuj na mój ostatni film. To pokażę wam, jak kostkę piramidy zrobić. No to pomieszamy, ale bez patrzenia. No to już. Patrzcie, jeśli tak, to jeśli tu z tej strony, róbcie ze mną. No to tak, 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 tak i mamy. Jeszcze może pokażę wam inaczej, no to jeszcze nie patrzymy. No to już możecie. No to jeśli mamy tak, to pokażę wam. Musicie tu trzymać, tak, róbcie ze mną, tak. Potem jeśli tu jest tak, to tak, tak i mamy. Jeśli już zasubskrybowaliście, zalajkowaliście, proszę, napiszcie w komentarzu. No to do zobaczenia. Już to.